Cześć. A więc przyszedł czas na próby mojego rowerku. Pogoda nam się strasznie spaskudziła. Zobaczcie, jakie chmury sine. Ubrałem się jak na zimową wyprawę. Pierwsza sprawa, której chcę Wam powiedzieć i żebym nie zapomniał, to już sobie tu otworzyłem tą sakiewkę swoją. Tu jest kluczyk. No gdzie on? Nie chce mi wyleźć na złość. To jest kluczyk. To nie jest kluczyk od domu. Od domu mam w kieszeni. To jest kluczyk tutaj od baterii. Dlaczego w ogóle o tym mówię? W sumie jeszcze nie spotkałem się na YouTubie, żeby ktoś poruszał ten temat, a jest bardzo ważny, istotny, a więc ja to zrobię. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Jedziecie rowerem, jeszcze tak jak ten, świeżo poskładany, i coś tam zrobiliście nie tak. W trakcie jazdy zapala wam się bateria. Kluczyk wisi na półce w domu, czy gdzieś tam w szufladzie. No i niestety, ale rower nam spłonie. Nie ma takiej gaśnicy, nie ma kocu gaśniczego, yy, sikawki wody, czy czymkolwiek. Tego po prostu nie da rady zgasić, to się musi całe wypalić. I zanim nam się wypali tu kilkadziesiąt tych ogniw, to pal, pal licho tą obudowę, ale i spłonie nam przy okazji rama i wszystko. Jak dostanie temperatury takie aluminium, to, to już do, do niczego to się nie będzie nadawało, nawet do ponownego malowania, bo, bo to już będzie po prostu szrot. I taki kluczyk moim zdaniem warto ze sobą wozić, to jest bardzo ważne, bo nie daj Boże właśnie jak coś będzie tutaj nie tak, a nigdy nie mamy tej pewności, czy jest wszystko ok, czy sytuacja taka czysto hipotetyczna, jedziemy, czego oczywiście nikomu nie życzę, no ale mamy jakiś, jakąś glebę, zaliczymy, wywrócimy się, wiadomo, to może yy, zawsze nastąpić podczas tego upadku jaka, jakieś zwarcie, no bo jakby nie było, to jest uderzenie i zapali się właśnie bateria. Najlepszy sposób, po prostu kluczyk mamy pod ręką, otwieramy baterię i baterię gdziekolwiek odkładamy w bezpieczne miejsce od roweru, wypali się sama i koniec. Czy jadąc już, to już jest naprawdę taki już ekstremum, ale jadąc samochodem, bo ostatnio oglądałem na kanale Marcin Marcin, pozdrawiam Cię Marcin, yy, jechał nad morze, no i zabrał ze sobą rower, nie brał ze sobą baterii, bo się obawiał. To jest właśnie taka przydatna moja rada, jeżeli na przykład przewozimy yy, rower w samochodzie, to żeby mieć ten kluczyk gdzieś w pobliżu, gdzieś w dostępnym miejscu mieć ten kluczyk, bo wrzucimy do kombika, busa czy jakiegokolwiek innego samochodu i w trakcie jazdy coś niedobrego nam zacznie się dziać, Łatwiej jest odpiąć baterię i ją wywalić, niż wydłubać cały rower. A druga sprawa, że jak nam się zapali rower razem z tą baterią, no to i samochód spłonie. Także to jest no, taka, taka moja uwaga drobna, ale bardzo istotna właśnie, żeby wozić ten kluczyk zawsze ze sobą. A tu mam taką tajną listę. To nie jest z czarnej teczki Tymi-, Tymińskiego. Młodzi to pewnie nawet nie wiedzą, o czym mówię. To jest kosztorys, bo tak jak się umówiliśmy, przedstawię Wam koszt, y, zrobienia tego roweru. Jak na razie wszystko chodzi ok. O, poza tym, dla tych, co mają ten wyświetlacz, to od razu mówię, co to jest za błąd. Już parokrotnie mi się włączył. To jest, y, kod błędu zero osiem H. Jeżeli poszukamy w instrukcji, no znalazłem taką angielską instrukcję, no ale w każdym razie pokazuje kod błędu, czyli po prostu, y, błąd, y, czujników Hala. Ale są w porządku, wszystko jest w porządku. Tu po prostu ta wtyczka ciągle mi wyskakuje. Nie wiem, czy mam za bardzo napięty kabel. No ale już, już mi chyba ze trzy razy wyskoczyła. Coś będę musiał z tym zrobić, bo w trakcie jazdy ona mi się wysuwa. A jak wiadomo, tu są trzy przewody fazowe plus pięć przewodów Hala. I rozłącza mi po prostu w tym momencie już jest roz-, rozpięty całkowicie napęd. O, na manetkę nacisnę, nie ma żadnej reakcji. Pas tak samo nie chodzi. Generalnie cały silnik jest rozłączony. Jest to trochę inna sytuacja akurat w tym systemie, bo w innych rowerach, jeżeli na przykład miałem rozłączony czujnik Hala, to po prostu mi tylko silnik szarpał podczas ruszania. Jak już ruszyłem, jechał, z tym, że miał odrobinę jakby mniejszą moc i dużo głośniej pracował, burczał. Albo można było uruchomić w ten sposób silnik, że jeżeli nie chciał mi zaskoczyć, tylko tak, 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 o, tak, tak yy, skakał, no to wystarczyło lekko kołem za, zakręcić i on już mi wtedy startował. Ale tutaj tu jest inaczej to rozwiązane, po prostu rozłącza cały napęd. Aha, jeszcze nie pokazałem. <clears throat> Zainstalowałem sobie tutaj pompeczkę. W bagażniku, to jest aluminiowy bagażnik. Wywierciłem dwa otworki, dałem nitonakrętki i mam taką pompeczkę z manometrem. Pokazywałem jakiś czas temu. Może jeszcze jest. W każdym razie w Lidlu były w promocji, o ile można nazwać promocją, dwadzieścia dziewięć złotych. Kupiłem już, pompowałem te koło, które przebiłem na kolcu róży. A poza tym ustawiłem sobie tu nawigację i na, na tym moim smartbandzie opcję taką, żeby mógł sobie prześledzić trasę, jaką jechałem.
Jedziemy tutaj do lasu, to jest taka wielka góra. Z powrotem spróbuję na samej manetce podjechać i od razu zmierzę, jaki jest kąt pochyłu. A teraz pojedziemy sobie trochę do lasu. Mam tutaj na głowie tą swą kamerkę D J I y, Osmo, jak to było? Nazwa taka długa. Y, D J I Osmo Action, o, tak to się nazywa, zawsze zapominam. A tak wyglądam z kamerką, jak kosmita. A więc tak, mamy tą listę. Połowa formatu A cztery. Myślałem, że będzie <laughs> jedna czwarta mniej, ale się trochę tego nazbierało. No i zaczniemy od roweru. Tu mam wszystko wyszczególnione po kolei. Rower kosztował mnie ten Cannondale, dwudziesto albo dwudziestojednoletni. To jest Cannondale y, Jekyll sto, y, tysiąc, przepraszam. tysiąc. A więc już taki leciwy. Kosztował mnie tysiąc pięćset złotych. Tyle za niego zapłaciłem. Myślę, że atrakcyjna cena. Wliczam rower, bo jakby nie było, to też jest inwestycja, bo bez roweru nie byłoby całej konstrukcji. Jak ktoś ma rower już własny, a planuje konwersję, no to rower już nie liczy, bo już go ma, a ja musiałem kupić. I teraz po kolei z listy. Rower tysiąc pięćset złotych. Zestaw do konwersji. Czyli tak, silnik, no razem z kołem, razem kołem. Dętki nie było, ani opony, silnik. Yy, tutaj mamy ten taki maleńki czujnik pas, yy, no wyświetlacz, tutaj ten przełącznik trybów, yy, czujniki, tutaj co pokazywałem na którymś filmikiem, filmiku, tu jest czujnik hamowania magnetyczny, przykręcony na śrubkę, nie na, nie na tą taśmę taką dwustronnie przylepną, co do niczego się nie nadaje. Tu z drugiej strony tak samo, o, tu w tym miejscu mamy yy, lampka. Co tam jeszcze w skład wchodziło? Aha, yy, tutaj schowany kontroler. No, całe to okablowanie. No i to chyba wszystko. A, i manetka gazu. No, przyspieszenia. Tyle, że manetka oryginalna jest niezałożona. Założyłem sobie taką, bo jest po prostu wygodniejsza. To to wszystko, moi drodzy widzowie, kosztowało drogo. <laughs> Jak dla kogo? Dla mnie drogo. Zapłaciłem za to tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt siedem złotych, czyli prawie tysiąc czterysta. Następną rzeczą, wkład suportu. Musiałem zmienić suport wraz z korbą, bo musiałem tutaj mieć na kwadrat.
A oryginalny był inny. Nie będę popisywał się wiedzą. W każdym razie był taki okrągły, nie kwadratowy. I to kosztowało trzydzieści dwa pięćdziesiąt. Korba kosztowała pięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt. Korbę założyłem, tam było w oryginalnej chyba czterdzieści dwa zęby, a tutaj jest czterdzieści sześć. Największy blat oczywiście. Yy, ładowarkę. Ładowarkę musiałem kupić oczywiście do baterii. I ładowarka na czterdzieści osiem woltów, dwa ampery kosztowała sto pięćdziesiąt dwa złote czterdzieści jeden groszy. Później przy zliczaniu to już tak nie brałem, tam pod uwagę tam, tam piętnaście groszy, dwadzieścia groszy, tak zaokrąglałem. Yy, izolatory, czyli te takie preszpaniki, te okrągłe pierścionki, co dawałem na ogniwa, dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, B M S trzydzieści pięć amperów, czterdzieści osiem woltów, kosztował dziewięćdziesiąt sześć złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy. Yy, redukcja grubości kierownicy, bo zmieniałem sobie mostek i musiałem zmienić sobie od razu taką założyć redukcję na grubość, bo tutaj mi nie pasowało. To ta redukcja kosztowała trzydzieści jeden osiemdziesiąt osiem. Yy, chwyty kierownicy, gąbka, czyli sama ta gąbeczka. To była taka, nie wiem, chyba z pięćdziesiąt centymetrów. Ja to przeciąłem na dwie części, na lewą i prawą stronę. Jeszcze jeden taki kawałek mi został w zapasie. To te chwyty kosztowały osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Rogi do kierownicy, czyli już to, o, już to ta konstrukcja, bo to była go, goła rurka. Yy, te rogi kosztowały czterdzieści dziewięćdziesiąt cztery. Stopka. Bardzo, bardzo fajna ta stopka, naprawdę Wam polecam, jest super. I ona od razu mi robi jako blokada obrotu osi silnika. Stopka, gdzie ona jest tu stopka? Stopka jest. Tak tanio? dwadzieścia trzy osiemdziesiąt cztery? No to super. Yy, bagażnik, czyli ten bagażniczek. O, pompki nie, <laughs> nie dodałem do kosztorysu, no ale to, to już jest tam, można powiedzieć, wyposażenie dodatkowe, jakby powiedzieć, nadstandardowe. Bagażnik kosztował pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt pięć. Yy, sakiewka, ta sakwa na kontroler, ta niebieska, o tu, kosztowała pięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt. Sakwa podsiodłowa, czyli też ta niebiesko-czarna, pod siodełkiem kosztowała czterdzieści osiemdziesiąt pięć. Yy, klakson dzwonek. Tutaj taki. O, jesteśmy w lesie, to nam ptaszki zaświergały, czy świergotały. Yy, gdzie ten klakson? Klakson mamy dwadzieścia sześć osiemdziesiąt dziewięć. Błotniki, czyli błotnik z przodu, błotnik z tyłu. One skubane drogie, sto trzydzieści jeden dziewięćdziesiąt, prawie sto trzydzieści dwa złote. Yy, pedały aluminiowe, takie platformówki, trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt. Mostek kierownicy, kierownicy, tutaj ten niebieski, co już wcześniej pokazywałem, i mostek kosztował też drogi skubaniec, dziewięćdziesiąt sześć złotych. Manetka Yy, manetka, gdzie ona tu? Przed chwilą widziałem i zgubiłem, bo patrzę tak na monitor, na wyświetlacz telefonu i tu na listę. Już zgubiłem. Gdzie ta, gdzie ta? A jest manetka. Też droga, siedemdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt osiem. Skurczybyki tak ze mnie zdarli. A, to są ceny, bo ja to z Allegro spisywałem, to są ceny wraz z przesyłką. Czy bez, kurczę? Cholera, teraz wiecie co? Teraz to sobie wbiłem ćwieka. Jakie to były ceny? Chyba z przesyłką, chyba z przesyłką, a raczej na pewno. Yy, koszyk na bidon szesnaście dziewięćdziesiąt osiem. Gdzie ten koszyk? A jest tutaj. Dystans kierownicy. O co tu? A! Tu nie widać. Tu są, bo tu jest pasek od tego i tu są takie dwie tulejki. Takie, no takie tulejki redukcyjne, żeby pier-, można powiedzieć takie pierścienie, ale ich nie widać, bo, bo są przykryte właśnie tym paskiem. To te, te, te dystanse, gdzie one mam tutaj, kurne, znowu dystans kierownicy dziewiętnaście trzydzieści pięć za dwie sztuki. Yy, ster kierownicy. Tutaj, no łożyska do, do kierownicy. Yy, ster kierownicy osiemdziesiąt osiem sześćdziesiąt sześć. Tarcza hamulcowa. Oryginalnie była tam sto sześć, sto? sto sześćdziesiąt, tak. A założyłem sto osiemdziesiąt, to ona kosztowała dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Gripy. Tutaj te gripy, czyli chwyty, kosztowały dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Ogniwa osiemnaście sześćset pięćdziesiąt L G M J jeden. Jeżeli to są te, a nie jakieś oszukane, kosztowały sześćset pięćdziesiąt złotych. Obudowa baterii, tej bidonowej, co wczoraj się z nią męczyłem strasznie, kosztowała dwieście dziesięć złotych. Amortyzator przód. To jest taki Chińczyk powietrzny. Nie jest jakaś tam rewelacja, ale jak na razie się spisuje dobrze. I stosunek ceny do jakości myślę, że też jest w porządku. I ten amortyzator kosztował trzysta siedemdziesiąt trzy złote sześćdziesiąt osiem groszy i był kupiony na AliExpressie. Aż dziwne, że mnie nie oszukali. I na czas przyszedł. No dobra. A razem wszystko, tu macie na karteczce. Całość wyszła pięć tysięcy trzysta czterdzieści cztery złote. No i teraz, czy to jest dużo, czy to jest mało? No mało to nie jest, bo to jakby nie było, jest pięć tysięcy. Ale moim zdaniem zrobiłem sobie rower taki, jak chciałem.
I raczej w sklepie nic lepszego za te pieniądze bym nie kupił. Co prawda rower jest dwudziesto czy tam dwudziestojednoletni, ale nie jest zniszczony. W sumie mogę powiedzieć, że wygląda prawie jak nowy. Nie jest jakiś tam odrapany. Oprócz tutaj na bidonie to odrapałem sobie. I to z tego względu, że niewiele na nim jeździłem, a już dwa czy trzy razy nawet, no dwa na pewno, dwa razy kapcia złapałem. I po prostu rower był gdzieś tam oparty w garażu. Jak dostał kapcia, to spadło powietrze i rower się przewrócił, a coś tam zawadził i taka rysa się zrobiła, ale to jest, to jest szczególik. Więc ten, ten rower mnie w sumie wy-, wyszedł te ponad pięć tysięcy złotych. No i oczywiście robocizna. A robocizna to, no trudno, to, to jakoś raczej trudno po, policzyć. Zresztą ja tego nie liczę, bo robociznę traktuję jako przyjemność, bo, bo lubię po prostu grzebać przy, się przy, nie tylko przy rowerach, przy różnych rzeczach. Ostatnio przestałem lubić grzebać się przy samochodzie. <laughs> A to chyba z tego względu, że trzy razy jeździłem na przegląd. <clears throat> Chyba się facet ulitował i mi go przepuścił. <laughs> Ja już go miałem tak dość, że, że dostałem taką awersję do mechaniki samochodowej. I chyba ten mój samochód będzie, będzie to jego ostatni rok żywota. Dobrze, jeszcze trochę pojeździmy tu po lesie. Włączę sobie tą kamerkę swoją. Tego D J I Osmo Action, jak się dumnie nazywa. Przyjadę do domu, zobaczymy. A, właśnie, bo zapomniałem powiedzieć. Bo obiecywałem zrobić testy tej, tej kamerki na cztery K, na tam dwa tysiące siedemset, tam ileś, te, te, ta rozdzielczość, ta pośrednia i na tysiąc osiemdziesiąt p. I wczoraj właśnie, jak wspominałem, kawałek się przejechałem po prostej, nagrywałem w cztery K. Fajnie się nagrało, na telefonie super wygląda, kurczę, normalnie jak w kinie, albo i lepiej. Ale chciałem sobie to yy, przerzucić na yy, tak, takie aplikacje. Mam dwie, jedna to jest KineMaster, druga to jest coś, kurne, teraz to wam nie powiem, wideo, coś tam, zapom-, zapomniałem jak to się nazywa. Yy, I ani jedna, na jednej pokazywało, że uszkodzony plik, a na KineMaster pokazywało mi, że zbyt duży kodek, czy coś w tym rodzaju, już tak dokładnie nie pamiętam. W każdym razie nie mogłem, nie mogłem tego przerzucić na aplikację tę do, no, do tej postprodukcji, no tak to nazwijmy.
A więc dzisiaj włączyłem sobie normalnie na Full H D, czyli tysiąc osiemdziesiąt p i na trzydzieści klatek. Nie włączałem na sześćdziesiąt klatek, bo sześćdziesiąt klatek to moim zdaniem, jeżeli bym chciał później jakoś to spowol-, spowolniać ten film, czy, czy jakieś tam timelapsy, czy, czy tego, to, to, to miałoby sens. A jeżeli puszczę materiał taki jak jest, to, to nie ma sensu. Dałem, nie ma sensu. To ma sens właśnie dać niższą rozdzielczość, yy, niższy klatkaż, bo więcej materiału nagram na kartę. Także z powrotem kar-, kask na głowę zakładam i jeszcze troszeczkę pojeździmy. Zobaczę, jak się ten rower zachowuje. No i jak ta kamerka nagrywa, choć mówię dzisiaj takie nieciekawe te warunki, bynajmniej oświetleniowe. No trochę tak się niby, niby się przetarło. No ale zobaczymy.